Siemanko, mały update a propos kryptowaluty Energi, mianowicie jeśli chodzi o airdrop, doszedł taki mały szczegół do jeden dodatkowy social media, aby dozyskać jeszcze dodatkowo osiem sztuk więcej. Także zostań ze mną i za chwilę pokażę, gdzie, co, jak to wygląda. Dobrze, jesteśmy na koncie, pojawiły się nowe social media, czyli zadanie z tym związane, aby to wykonać. Przechodzimy sobie dalej i pojawi się tutaj widoczny Instagram. Aby jak to zrobić, mamy tutaj, wiadomo, trzeba kliknąć w ten link i wpisać swoje konto. Tutaj masz where is find, czyli gdzie znajdę to, to oczywiście tu piszę po prostu. Przejdź na swoją stronę domową, swojego Instagrama, kliknij swoją ikonę i tam po prostu pod obrazkiem, że tak powiem, twoim zdjęciem będziesz miał swoją nazwę. I teraz przejdźmy sobie do wykonania tej czynności. Czy ja już to wykonałem, dałem tutaj po prostu dajesz obserwuj. Pozwolę sobie tutaj jeden z obrazków sobie skomentować. I przeszedłem po prostu etap dalej. Tutaj moje konto, po prostu skopiowałem sobie tą tutaj wartość. Przekleiłem tutaj. Save, save and continue. I przechodzimy sobie po prostu do zakładki. Gdzie ona? Tu dashboard. I w dashboardzie po prostu czeka na full report. Jeśli chodzi o moich poleconych, to statystycznie dwadzieścia pięć procent osób już ma weryfikację, że tak powiem, tutaj jako complete, a część jeszcze nadal jest w jakimś, utknęło, że tak powiem, w kolejce. I w zasadzie to wszystko w tym materiale. Tak szybko, krótko i na temat. Także pozdrawiam Cię ciepło, cześć!
Five more hours, we're just getting started.